Płacz dziecka zatrzymuje prezydencką limuzynę. Prezydent wysiada, podpisuje karteczkę, a dziecku żyje się lepiej. Bardzo możliwe, że taki właśnie będzie scenariusz najnowszego filmu Andrzeja Wajdy. Podstawą fabuły jest oparta na faktach T V N historia małej dziewczynki z Leśnej w województwie dolnośląskim, która zaczęła płakać, gdy umiłowany przez wszystkich prezydent Polski Ludowej Bronisław Komorowski opuszczał jej rodzinną miejscowość. Na szczęście wprawne ucho myśliwego dosłyszało dziecięcy szloch. Limuzyna zatrzymała się, a ukochany prezydent wysiadł i uściskał dziecko. Podpisał też karteczkę, cenną pamiątkę tej gospodarskiej wizyty. W taki oto sposób lud pracujący miast i W S I po raz kolejny przekonał się, że władza ludowa jest blisko nie tylko mas robotniczych, ale również leży jej na sercu los milionów polskich dzieci. By żyło się lepiej! By żyło się lepiej wszystkim!